Tulsi Gabbard, dyrektor wywiadu krajowego, odebrała trzydziestu siedmiu obecnym i byłym urzędnikom poświadczenia bezpieczeństwa, co tak naprawdę oznacza niemożność na przykład właśnie pracy, no bo tam trzeba mieć to poświadczenie. To jest tak, że trzydzieści siedem osób zostało, zostało zwolnionych tak naprawdę w związku z tym, że brali udział w ocenach wywiadowczych związanych z próbą wpłynięcia przez Rosję na wynik wyborów prezydenckich w dwa tysiące szesnastym roku. Czyli krótko mówiąc, to są ci urzędnicy, którzy PiS, może inaczej, to żeby tak już najprościej, to są ci, którzy, których ocenie i z których informacji wynikało, że Trump to jest Krasnow, tak? Oczywiście to nie tak było napisane, no ale to tak się do tego sprowadzało, tak? Że po prostu Rosja próbowała wprowadzić swojego agenta na prezydenta i zgadnijmy, kto to jest. No więc to oczywiście nie pozostało, to, to teraz jest czas właśnie na czyszczenie z takich ludzi. Najciekawsze jest to, że tam wśród, to jest także wśród tych osób, jest, których ujawniono notabene dane, jest oficer, a właściwie to jest pani oficer C I A, która pracuje pod przykryciem. I co więcej, zajmuje się Rosją, jest specjalistką od Rosji.